Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Słodki Kotlet. Dzisiaj zagramy sobie w projekt Śląskie. A dlaczego? No bo jestem ze Śląska i pomyślałem, że hej, może istnieje taka gra jak Projekt Śląskie? Wpisałem i istnieje. Dlatego no co, przekonamy się, jak to wygląda. Gra jest zrobiona przez Krunera 355. No i co, wchodzimy tutaj i ogólnie mamy witamy w Sigmowie, no czyli to chyba nie jest jakieś żadne prawdziwe miasto na Śląsku. Jakieś update'y. Ogólnie tutaj mamy pełno samochodów na drodze, okej, cokolwiek by to nie oznaczało. I tutaj stoi jakiś gościu. O, i patrzcie, jest takie coś jak w GTA San Andreas, jak robiliście misję. Ale to nie działa. Nie można też skorzystać z bankomatu. Można wejść do Biedronki, to wejdźmy sobie. Ale... O! Coś tu kliknąłem i się zrobił dźwięk. To chwila, to może weźmiemy sobie tutaj jakiś pojazd. Na przykład ten. O kurde! Ale mocny, ale mocny, ale mocny. Dzień dobry. Jakieś żule, które nawet nic nie mówią. I małpiszon. Dobra, właśnie uciekło mi Porsche, więc muszę biec po nowy samochód. Dobra, ogólnie tu są jakieś domy. Jest boisko, tak zwany Orlik. Jakieś Aldi. Ale no ewidentnie w tej grze się wiele nie da zrobić, więc przechodzimy do następnej. Dobra, mamy tutaj grę Polska Wieś. Jest aż 10 osób na serwerze, co jest dosyć niezłym wynikiem. Klikamy graj. Mamy bieganie, więc fajnie. Mamy sklep samochodowy i mamy do wyboru Fiata 125 albo 126 jako samochody startowe, więc bierzemy Fiata 126. Kupiliśmy go i co teraz? Posiadane. Jak się zespawnia? Właśnie ja nie wiem, jak się tutaj spawnuje. Bierzesz auta i klikasz coś tam i możesz je zrespić.
5 minutes later.
Bo patrzcie, tu jest sklep, ale jest też posiadane. Jak to kliknę, to się zrespawnił? Tu? Dobra, dobra. Tylko zrespawniły się dwa na sobie.
3 hours later.
Włączamy światła i jedziemy. W ogóle mamy tutaj czarne blachy, czy to oznacza, że żyjemy w przyszłości? Ej, dobra, jest Bafra Kebab. Szwagier kebab! <laughs> Jedziemy po szwagier kebaba. Nie, zamyka? Nie, chwila, one się otwierają, jak podchodzisz. Dobra. Myślałem, że już zamyka kebaba. Kurde, ale patrzcie. Patrzcie na tą kulę mocy. Kurde, ale czy da się tutaj w ogóle kupić kebaba? Chyba jest za późno. Dobra. Mamy w ogóle Dino, to też pasuje do polskiej wsi zdecydowanie. Możecie napisać w komentarzu, czy robicie zakupy w Dino i czy jesteście ze wsi, to może się zrobi z tego jakąś ciekawą statystykę. Będę przetwarzał wasze dane dla Chińczyków. I tutaj jakaś budowa. Sklep. Jest ziomek, czy mogę z nim porozmawiać? Edward Biały, dobra, rozmawiamy z nim.
Nie da się. To jest chyba niemową. Dobra, dołączmy sobie do pracy kuriera. Czy mogę to zrobić? No nie mogę dołączyć. Czyli on trochę istnieje, a trochę też nie. O kurde, ale tutaj się ten dom świeci. To przez tego malucha, bo to światło się tak odbija. Tutaj jest stacja. A zobaczmy sobie, może jest nazwa wsi na tym dworcu. Szwagrowo. Szwagrowo, no okej, okej. No ogólnie <laughs> spoko gra. Fajna wieś. Chyba jeszcze ziomek nie dodał rzeczywiście tych prac, bo nie mogę się zmienić w tego kuriera. I była reklama szukam dev, więc no najwyraźniej ziomek z Szwagrowa szuka deweloperów. Jeśli potraficie robić gry na Roblu, to piszcie do niego, macie autora w opisie, a ja przechodzę do kolejnej gry. Dobra, gra, która mnie od razu zaciekawiła swoją nazwą, to Polska w stanie wojny, zrobiona przez GDDD. Dobra, więc tą grę tworzyły trzy osoby. Mam wysokie wymagania co do tego. Wojsko Polskie. O kurde. To jest coś na zasadzie muzeum. O kurde. Yo. Macie wszystko. Macie budynki. Ubierz się poprawnie. Co się stało? Mamy miecz. Mamy szczelbę. Mamy rewolwer. Patrzcie, wszystko jest podpisane. Fajne, fajne. Wiadomo, że jest to Roblox, więc jakby są duże ograniczenia. To jest właśnie według mnie piękne w Robloxie, że Roblox się ogranicza, na przykład graficznie. W Robloxie nie zrobisz realistycznej gry, ale właśnie stawia cię to przed tym wyzwaniem, że musisz to zrobić jak najlepiej, nie? I według mnie, no, to jest naprawdę spoko gra. No dobra, ale powracając do tej gierki, ja się odrodzę. Mogę zmienić drużynę, o. O kurde. Mocne, mocne to jest. Mają tutaj czołg. I znowu te baraki, nie wiem jak to nazwać. Aha, dobra, bo to są jakby teleporty. Wróciłem się do miejsca, w którym byłem wcześniej. Myślałem, że to jest na zasadzie, że jakby każdy z tych przycisków, tych teleportów, gdzie przechodziłem, to jakby jest nowy świat, co nie? Zrobiony, a nie, że to jest wszystko połączone w całość. Ale ogólnie fajna gra. Nie spodziewałem się, że będzie to zrobione w taki sposób. Naprawdę można się czegoś nauczyć i zobaczyć coś ciekawego, więc szacun. No, więc dzięki za oglądanie tego filmu. Dzisiaj nie oceniałem skali od 1 do 10 i w sumie możecie napisać w komentarzu, czy powinienem to robić, czy nie. No ale co, to tyle. Trzymajcie się i cześć!